Siemanko, z tej strony Gerd Marv, to kolejny odcinek fantastycznej książki, w której mam wam do pokazania e, Nie waż się, Jolanty Czarkwiani. Kurwa, ja dzisiaj to przepraszam, mam coś dzisiaj z ustami, powiedziałem fansza, szysza, szosza, nie waż się. E, książka, którą dostaliśmy za pośrednictwem akcji Polacy nie gęsi swoich autorów mają. Postaram się poskromić swój język, żeby prze, prze, zacząć mówić normalnie. I to w końcu nie, nie jest literatura fantasy. E, to jest coś, co zapowiadałem wam od dłuższego czasu, mówiąc, że o, w końcu zrobimy coś, to nie jest literaturą fantasy, taki będę inny i niecodzienny, więc zobaczycie w książce, w fantastycznej książce coś innego. Do tego zobaczycie literaturę kobiecą, bo jak dostałem do ręki mm, Nie waż się, to usłyszałem pierwsze co, że to jest literatura kobieca. E, to, to jest dramat obyczajowy, komediodramat obyczajowy, książka obyczajowa psychologiczna, nie mam zielonego pojęcia. I nie rozumiem, dlaczego to jest literatura fantasy, bo to nie jest literatura fantasy, ja, ja nie, nie umiem mówić. Dlaczego to jest literatura kobieca? Bo ja biorę to do ręki, czytam i czytam książkę. Fajną książkę, bardzo fajną książkę. Tylko ja, ja, ja się czuję oszukany. Ja całe życie, nie wiem, mam, jest jakaś półeczka z literaturą kobiecą, której ja nie czytam, no bo jest kobieca. Po czym czytam to i to dla mnie się nie różni od po prostu książki. I naprawdę, jakie, ja, ja się nie znam na literaturze kobiecej. Jakie cechy ma literatura kobieca? Co jest w literaturze kobiecej takiego, że ona właśnie jest dla kobiet? Bo ja się czuję oszukany. Całe życie mnie okłamywali. To jest, to jest, to jest mocne przeżycie. Dobra, nieważne. Eee, książka świetna. Ach, Boże, muszę, muszę przestać ten... Eee, historia... Mm, przyjaciółki anorektyczki, bo to nawet nie jest historia anorektyczki, tylko to jest hi- historia przyjaciółki anorektyczki. W związku z tym mamy dużo o chorobie, dużo tłumaczenia choroby i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale to naprawdę nie jest najważniejsze w tej książce. To jest jakieś, jakieś wytłumaczenie, jakaś podstawa pod tą książkę, a to jest po prostu książka o pochrzanionych ludziach, yy, którzy są w zasadzie zwykłymi ludźmi, no bo niestety każdy człowiek jest na tyle pochrzaniony, jak, jak, jak bohaterowie tej książki i wiele osób ma takie problemy jak bohaterowie tej książki, chociaż tu im się normalnie kumuluje wszystko, yy, wszystko naraz. Po kolei. Fabuła jest najmocniejszą częścią tej książki. Dlaczego? E, mamy, mamy tą anoreksję, w związku z tym e, wychodzę z założenia, że na tej anoreksji będziemy bazować. Będziemy się zastanawiać, co się następnego stanie anorektyczce, że nie wiem, kiedy ona dostanie jakiejś zapaści, kiedy coś tam, kiedy sroś tam, żeby to popychało jakoś do przodu fabułę książki. Okej, jest ten element. Do tego mamy elementy fabularne e, z życia e, przyjaciółki anorektyczki, m, które stanowią kompletnie inny motor prowadzenia czytelnika przez, e, przez książkę.
Są dwa, komple- dwa, dwa kompletnie inne mechanizmy w tej książce, które są zastosowane i które e, coraz bardziej wciągają nas w tą książkę. Czyli ten mechanizm oczywisty, czyli co się stanie z anorektyczką, mechanizm powiedzmy w miarę, w miarę, w miarę normalny w książce, czyli co dalej się wydarzy, nie wiem, z życiem, z relacjami bohaterów, z różnymi wydarzeniami, które w książce się znajdują. To, to okej, to, to są dwa, dwie bardzo zwykłe rzeczy, ale łączenie ich w, ze sobą nie jest już tak, tak, tak codzienne. To, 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 to brzmi głupio, ale tak, tak jest naprawdę. Zazwyczaj autorzy skupiają się na jakiejś jednej pierdole i na tym budują. Eee, co gorsza, większość autorów mm, wychodzi z założenia, że po prostu coś się będzie działo i będziemy widzieć jakieś wydarzenia. Eee, Tutaj jest jeszcze jeden dobry element, który zazwyczaj niestety widzimy... Inaczej, nie widzimy go w złych książkach. On jest tylko w dobrych książkach. On często jest utożsamiany z kryminałami, ale to też nie jest prawda. Tam są zadane jakieś pytania. To, i to nie na zasadzie, że, że to są w taki, w taki sposób oczywisty pytania, tylko dla, dla czytelnika to jest pytanie. Zastanawiamy się, okej, tylko co tak naprawdę jest z tym i z tym, nie? To też jest, nie wiem, często to jest w literaturze fantazy, fantazy też widoczne, bo kryminał to jest może zbyt, zbyt oczywista analogia, bo kto zabił, nie? W literaturze fantazy mamy jakieś wydarzenia, okej, ale e, dlaczego magowie e, mają powiązania z pustką, czy z czymkolwiek innym? Okej, ale co się stało z tym i z tym? Okej, ale gdzie zniknął ten bohater na dwadzieścia lat? Tutaj mamy tego typu, typu pytania, nie będę wam mówił jakie, to jest, to jest, to jest ogólnik, ale mamy trzy genialne motory fabuły. I to nie, one nie są dlatego genialne, że, że ta fabuła jest sama w sobie genialna, bo ona jest, ona jest przemyślana, ona jest dobra, ona jest prosta. Przejmująca i tak dalej, ale to, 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 to jest inny element. Ona powiedzmy, że jest prosta, ale przy zastosowaniu tych trzech motorów wciągania czytelnika w książkę dostajemy idealny produkt końcowy. Rozumiecie? To nie musi być, nie musi być, nie potrzebujemy super nowoczesnej pomysłowości, czegoś, czego nikt nigdy wcześniej nie napisał, no bo kurwa pisali ludzie książki o, anorek- o anoreksji i to z perspektywy anorektyczki, z perspektywy innej, i były filmy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, ale przez zastosowanie trzech prostych rzeczy, które ewidentnie autorka używa ich tak, tak naturalnie, tak po prostu. Ona wie, jak to zrobić, no, no bo wie, jak się pisze książkę. Widzi to.
To, to jest, to jest debiut, to nie to, że ona ma doświadczenie. Ale, ale jak, jak ktoś umie, to widzi. Eee, nie wiem, ja widzę, bo przeczytałem dość, dosyć dużo książek, ale, e, ale, ale nie wiem, czy potrafiłbym to zrobić. Drugi element genialny to jest, to są właśnie to jest ta, ta sfera emocjonalna. I to nie dlatego, że ta książka jest tak strasznie smutna i przejmująca, że, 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 że nie wiem, czasami tak jest z książkami, że my się... Są ludzie, którzy lubią czytać konkretny rodzaj książki, bo lubią, lubią się pokatować. Bądźmy szczerzy, lubimy sobie tak powbijać jakiegoś szpikulca w brzuch. Ja też lubię, ja zwłaszcza, zwłaszcza w filmach to lubię. Czasami lubię oglądać film, który, na, który, na którym ryczę i tak sobie, wiecie, wbijam szpikulca w brzuch, bo to jest takie fajne uczucie, że ja to tak strasznie przeżywam. Okej, ta książka jest kurewsko smutna i jest kurewsko emocjonalna. Ma do tego kupę mocnego humoru, e, takiego humoru e, typu walnę tekściorem, e, a który mi bardzo pasuje w tej książce, bo on w ogóle się nie kłóci z tą smutnością. Coś jak, coś jak wiecie, w tych takich, w takich polskich komediach, e, komediodramatach. Mm, jest z jednej strony kurewsko smutno, z drugiej strony kurewsko śmiesznie, a wychodzi coś bardzo... E, ta, tutaj te emocje są bardzo, w bardzo stonowany i bardzo rozsądny sposób dawkowane. Właśnie sobie zrobiła krzywdę, nie wiem dlaczego.
Poparzyłam się i zrobiłam sobie kręgosłup.
Ratować cię? Przerwać, przerwać recenzję i cię ratować?
Umrę obok.
Dobrze. Przepraszam was, ja zgubiłem, zgubiłem wątek przez to, że Marcin się poparzył. Ale kontynuując. E, tutaj emocje są w dobry sposób dawkowane, w, dobrym, w dobrych momentach są dobre wydarzenia. Kurde, nie, nie cierpię, nie, nie cierpię. Mogliście zauważyć już ileś, ileś razy oglądając fantastyczne książki, jeśli oglądacie, że nienawidzę mówić wam o konkretach z fabuły, a czasami jest bez tego tak strasznie ciężko wam wytłumaczyć, o co mi chodzi. Ojejku, nieważne. Dobrze, dobrze dawkowane emocje. I te, i jeszcze jest dobre, dobre jest to, że w tej książce każdy odnajdzie coś swojego. E, było tutaj strasznie dużo przejmujących scen, na które ja robiłem eh, po prostu, no nie no, fajny element fabuły, fajny pomysł, e, spoko, trzyma się to razem, ale nie, nie wiem, nie, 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 nie rusza mnie to jakoś wewnętrznie. E, I kompletnie inne elementy tej fabuły, na których ja jestem mężczyzną, ja nie płaczę, ale czasami pocą mi się oczy. Ehm, I, to, i tak strasznie przejmujące, tak, i tak w dobrym momencie, i taką czasami głupotą, małą, drobną rzeczą, która w danym kontekście jest A. Jest po prostu A. A, to jest, to jest, to jest, to jest najlepszy przy, przymiotnik, jaki mogłem wymyślić. Przepraszam was, jestem jakiś nienormalny.
Świetne postaci, e, bo, bo są bardzo żywe. E, problemem czasami są dialogi pomiędzy nimi, bo wydają mi się sztucznie grzeczne, ale to, to może być mój problem, bo ja czasami się dziwię, że ludzie są grzeczni. Więc, <laughs> więc, więc, więc może nie są sztucznie grzeczne, tylko, tylko ja tak się nie zachowuję. To, to, to może jest mój problem. E, ale dobrze zbudowane postaci jakieś mają... E, znaczy, okej, dobra, mają, tło mają duże. Mają, te, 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 całe, cała książka jest zbudowana na tle tych postaci i te postaci są w tym wszystkim najważniejsze. Eee, czy mogłyby być lepsze? Nie wiem. Nie wiem, czy jakby były takie, jak ja mam je w głowie, to czy by pasowały do tej książki, do tej fabuły. Tak czy inaczej, e, tak, dużym plusem tej książki jest to, jak ona jest wyważona względem samej siebie. E, wszystko jest tutaj w odpowiednim miejscu, dobrze zakończona, dobrze rozpoczęta, dobry środek. E, jest, jest po prostu wyważona. Nie, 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 nie umiem wam tego, nie umiem wam tego lepiej określić. E, język jest bardzo przyzwoity. Mm, tekściory są zajebiste, takie suchary czasami, że, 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 że aż strach, ale bardzo mi pasują. E, przejmująca, emocjonalna. Prr, dobra, dobra książka, ale to też jest tak, że e, ja przez miesiąc nie czytałem dobrej książki, w związku z tym obawiam się, że jestem pod zbyt dużym wrażeniem tej książki, bo to jest w końcu coś dobrego, co przeczytałem, ale w tym momencie jestem na tyle dużym, e, na, pod, na, pod tak dużym wrażeniem tej książki, o, o w końcu do, doszła do mnie składnia polskiego języka. E, pod tak, tak dużym wrażeniem tej książki, że umieściłbym ją wśród najlepszych książek, które na pewno przeczytam w tym roku. E, bo, bo, bo ciężko będzie ją przebić na pewno. Czy tak będzie, czy tak nie będzie, to, to, to jest jedno. Okładka mi się średnio podoba, ale bardzo nawiązuje do literatury kobiecej i bardzo chyba trafia w target. Tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje, że trafia w target, w związku z tym jest dobra, ale... Ojejku, przeczytajcie sobie tą kobietę, tą kobietę, <laughs> tą książkę, bo, bo jest co poczytać. Kurczę, w przeciwieństwie do tych wszystkich główienek, fantazy, które, które czytałem dopiero co i, ty, i tych horrorowych horrorów, gdzie, gdzie to był horror przy czytaniu, to tutaj jest książka, ona jest jeszcze do tego lekka. E, tutaj, tutaj nie, nie, nie męczymy się czytając tą książkę, tylko ona leci. Po prostu. To, się, to, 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 to można przeczytać w trzy godziny, jak się uprzesz i siedzisz i czytasz.
To, to przeczytać to w trzy godziny, bo, bo, bo jest ten... I to, co, to, co ci się później w głowie zrobi, to już nie na moją odpowiedzialność, bo taka, taka dawka emocji naraz, to, to może być za dużo. Ehm, ale, ale jeśli macie ochotę, to, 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 to śmiało. Kurczę, co wam jeszcze miałem powiedzieć o tej książce? To, to nie jest fantasy, w związku z tym nie, e, zaburza mi się, zaburza mi się normalny schemat opowiadania, opowiadania o książkach. Tu jest... Kurczę, mm, nie powiem, że ta książka dobrze pokazuje anoreksję, bo się nie znam. Po prostu. Nie wiem, jak wygląda anorektyczka, nie wiem. Nie wiem, jak to działa. E, wszystko, co wiem, to wiem, nie wiem, z życia takiego, jak, nie wiem, gdzieś poczytam, e, ze studiów, e, gdzie, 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 gdzie jakieś tam badania nad, nad motylkami prowadziliśmy. Nie wiem, czy, czy wiecie, czym są motylki, ale to przeczytajcie sobie tą książkę, to, to się z, z, zorientujecie. Ruch Proana. Eee, ale moim zdaniem świetnie pokazuje chorobę psychiczną. Po prostu. Że... Bo, kurczę, czasami człowieka mamy... Ojejku, za dużo wam powiem. Może wyłączcie, jak nie chcecie za dużo usłyszeć o tej książce, ale ja sobie trochę jeszcze popieprzę. E, strasznie mi się podoba to, że Agata, czyli anorektyczka, jest tutaj budowana jako strasznie postać negatywna. E, nie, nie cierpi się jej, bo ona robi straszne rzeczy i robi straszne rzeczy sobie i otoczeniu. E, I tak się postrzega chorych psychicznie, i tak się postrzega, i dlatego mówi się wariat, wariaci. Tak się postrzega wariata. Wariat jest wkurwiający, wariat jest zły, nie chce się być z wariatem. E, bo jest zły, jest głupi i robi sobie krzywdę i ten, a to jest choroba, kurwa. To jest to samo jakby, nie wiem, jak ma się raka, to też jest się chorym. Jak ma, jak ma się, nie ma się nogi, to też jest się chorym. To jest taka sama choroba. On nie może nic na to poradzić. On, a jeszcze wiecie, jeszcze gorzej jak ktoś, ktoś, ktoś długo jest tak chory, bo to buduje jego osobowość, buduje jakąś jego tożsamość. Tak mi się wydaje, nie wiem, kurwa, nie znam się na tym, ale, ale to mnie, to mnie uderzyło strasznie mocno w tej książce. E, bo to jest dokładnie tak pokazane, że Agata jest zła, ale to nie jest kurwa jej wina, że ona jest zła, że ona jest tutaj antypostacią. Bo ona w gruncie rzeczy nie jest antypostacią, bo, bo, no bo nie. Antypostacią jest tutaj anoreksja. Bo yy, nawet jeśli, jeśli yy, kurwa wszystkie działania o, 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 opisy, yy, wszystkie działania Agaty, które są tutaj opisane, e, widać, że robi to Agata i nawet ta postać ma wrażenie, że ona to tak robi, to tak naprawdę nie jest prawda, bo ona jest chora. Kurczę. Nie, przeczytajcie sobie tą książkę, bo ta książka opowie wam to lepiej niż ja, który se pierdoli od rzeczy i nie umie tego powiedzieć normalnie. Ach, jejku.
Muszę przestać kląć w recenzjach i, i ten, ale i, przedłużam strasznie ten odcinek, ale na pewno nie, nie wiem jeszcze co mam zrobić, żeby was, was zachęcić do tej książki, a bardzo chcę was zachęcić do tej książki. Ojejku. O Otwocku jest sporo, ja, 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 ja lubię Otwock, więc to też jest, jak ktoś jest z Otwocka, to musi przeczytać tę książkę. Dobra, już wymy wymyśliłem ostatni mój argument, który mogłem wymyślić, żebyście przeczytali tę książkę, e, więc się już zamknę, zakończę tę, tę, tą fantastyczną książkę. Nie mam zielonego pojęcia, co będzie w następnej, w następnej fantastycznej książce. Bardzo możliwe, że będą to łzy Mai, ale jeszcze nie wiem, więc wam nie, nie, nie zaręczam. Chociaż cholera, nie wiem, czy czegoś wcześniej nie mam jeszcze. Także <laughs> nie mam zielonego pojęcia. Ja szczerze powiem wam szczerze, że miałem strasznie dużo pracy, więc um, nagrywam fantastyczną książkę na jakieś dwie minuty po przeczytaniu Nie waż się. Miałem dużo pracy i nie miałem czasu czytać. Skończyłem, włączyłem, włączyłem aparat i, i jest. Ach. Coś jeszcze mam powiedzieć. W weekend będzie stream, miejmy nadzieję, ale to miejmy nadzieję, bo nie wiem też jak, jak, jak wyjdzie z czasem. Jeśli będzie stream, to będzie Mass Effect. Tak jak, tak jak, tak jak co dwa tygodnie. To tak chciałem tylko powiedzieć. I co? Żegnamy się! Ojejku, nie chcę mi się wyłączać kamerki, bo chciałbym sobie jeszcze do was pogadać, ale już nie mam co powiedzieć, nie mam pomysłów, więc się żegnam. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, wejdźcie na fanpage'a, wejdźcie na Twittera, wejdźcie na Pinteresta. <laughs> Wszędzie wejdźcie i wszędzie zostawcie łapki w górę.
Wejdźcie mi do domu.
Wejdźcie mi do domu, obrabujcie mnie i zostawcie pod, pod, pod mo- na moich drzwiach też zostawcie łapkę w górę.
Zapraszam.
Dobra, to tyle. Dzięki, na razie i cześć.